A kosteczkę można dla pieska?
Dla pieska to jest dla ludzi. Wie pani, ile to jest pysznego mięska do ogryzania?
Aha, ja myślałam, że tego.
Pyszne, pyszne, pyszne. Musi być pyszne, skoro ja to robiłem. To mówiłem ja, Kazimierz Pawlak z Polski. Czy jakoś tak. Pierwszy raz robimy z ofyra tuk. Będziemy go podawać z chimichurri. Także rzeczy, rzeczy arcypyszne, arcymistrzowskie, arcyproste. Teraz zetniemy ten tuk. A, gorące. Opla, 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 opla. Ale chciałem powiedzieć, że dzisiaj nie przeszkadza mi to być mistrzem świata i okolic w grillowaniu na ofyrze. Jako polski ambasador tej marki muszę wam powiedzieć, że orgazmów kulinarnych was u nas dzisiaj nie zabraknie. A wszystko idealnie posiekane przez Bożenkę. <laughs> Ale ja jej mówiłem, jak to robić. Ja tylko mówiłem, jak to robić. Mnie już palec boli od pokaz... Palec mnie boli. Palec mnie boli od pokazywania, co kto ma robić. Ale robota zostaje do środy. Szpik wołowy na śniadanie. Kto spróbuje, temu Posmakuje.
Zostanie.
Tutaj mamy fantastycznego steka, którego pan sobie zamówił. E, steczek, proszę bardzo, wysmażony idealnie na medium. Będzie super soczysty. To panu nie zabiorą, ale zrobimy tutaj reklamę. Oczywiście najlepsze sezonowane mięso od Adama Tomasznego. Fenomenalnie chrupiąca skórka. Sól, która była na wierzchu, wyciągnęła nam cukier, więc karmelizacja i kolor jest po prostu nie niemal, tylko absolutnie perfekcyjny. Mięsko będzie soczyste w środku, a na zewnątrz niesamowicie chrupiące. I to jest zawsze przewaga tego, że na prawdziwym ogniu mamy idealną temperaturę odpowiednią do tego, żeby stek był taki, jaki ma być. Nauczcie się jeść dobre steki. Dobry stek nie ma sobie równych. Ja wiem, że jest idealny, bo wiem, kto go robił. Arcyproste i mistrzowskie danie przygotowywane na prawdziwym ogniu tu na placu, prawda, w Wodzisławiu. Wprzódy muszę wam pokazać, że konsystencja tego beef stroganowa jest arcyfenomenalna. Jakbyś widział, jaka jest dzisiaj rano inflacja, to byś taki wygadany nie był, to byś się tak nie żartował.
A teraz mam dla was niesamowite zamówienie! Prawdziwy tomahawk! czterdzieści centymetrów kości! Ten bydlak robi wrażenie! Grillowany oczywiście na ofyrze przez mistrza Fabiszewskiego, bo jak żeby inaczej. I teraz wjedziemy w niego po miganie. To jest mocno przereklamowane.